Podstawowe pytanie, czy można strzelać w kosmosie z karabinu?
Z karabinu. No strzelamy właściwie na co dzień, bo każdy manewr statku kosmicznego to właściwie mała kontrolowana eksplozja w przestrzeni kosmicznej, gdzie mamy akcję, jest i reakcja, więc odpycha statek kosmiczny w wybranym przez nas kierunku. Ale czy można strzelać? Oficjalnie nikt tego do tej pory chyba jeszcze nie robił, ale jeśli popuścimy wodze fantazji, to można przypuszczać, że dałoby się. Należałoby rozwiązać kilka problemów technologicznych. Pierwszy to oczywiście skonstruowanie odpowiednich karabinów, które byłyby na tyle szczelne, że przy absolutnej próżni dookoła takiego karabinu gazy powstałe podczas strzelania nie ulatywałyby gdzieś najdrobniejszymi szczelinami, ale faktycznie wypchnęłyby pocisk w żądanym przez nas kierunku i skuteczność takiego strzału byłaby stuprocentowa. Do tego oczywiście wytrzymałość materiałów, z którego zrobiony jest taki karabin, które musiałyby być poddane w bardzo niskim temperaturom albo wręcz czasem ekstremalnie dużym, jeśli operowałyby w dużym naświetleniu. No a to można rozwiązać oczywiście przy jakichś inżynieryjskich umysłach. Pozostaje problem tak naprawdę skuteczności strzelania po tej stronie ludzkiej. Znaczy trzymanie karabinu, który strzela, zawsze generuje pewien odrzut. Na ziemi zaprzemy się nogą, jesteśmy w stanie ten odrzut jakby <laughs> przyjąć na klatę. W kosmosie akcja równa się reakcja. Jesteśmy cały czas odpychani i tam nie mamy gdzie się oprzeć i każdy pocisk wylatujący z karabinu nadaje nam pewien pęd w przeciwnym kierunku. I robiąc krótkie, szybkie obliczenia można stwierdzić, że mały pocisk wystrzelony z prędkością pół kilometra na sekundę mógłby dorosłego mężczyznę odrzucić do tyłu o 25 cm, z prędkością 25 cm na sekundę. Cała seria z takiego karabinu mogłaby więc wypchnąć nas zupełnie niekontrolowanie gdzieś do tyłu i działać po prostu jak mały silnik odrzutowy.
Czyli tak jak jest na tym zwiastunie, to raczej jest niemożliwe, bo tam jeszcze latają łuski dookoła, <laughs> nie wiem, czy zauważyłeś.
To prawda, pamiętajmy o tym, że to wszystko jest science fiction, tak? Więc jeśli pojawia się jak na razie fantastyczny pomysł strzelania w kosmosie, być może istnieją tam rozwiązania również póki co fantastyczne, które zapewniają pewną stabilność samemu astronaucie, który taką niezwykłą czynność jak strzelanie w kosmosie musi podjąć. Więc być może jakieś stabilizatory. Być może karabin jest połączony ze skafandrem, który w danej chwili podczas wystrzału uruchamia specjalne silniczki z tyłu, które popychają nas z kolei do przodu, przez co ten odrzut jest niwelowany. No tu trzeba pamiętać, że w science fiction pozwala nam czasem na więcej niż mogłaby podpowiadać logika.
A tam jest jeszcze taka scena, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, jak jeden z astronautów leci bardzo szybko do tyłu i uderza w przestrzeni kosmicznej w jakąś ścianę. I zastanawiam się, czy to jest tak możliwe, czy gdyby uderzył w tę ścianę, to by go na przykład rozpłaszczyło zupełnie.
No pewnie nie, to on leciał pewnie z jakąś prędkością niezbyt dużą, a ta Pamiętajmy, że ta ściana w chwili, nie wiem, eksplozji, której tam wcześniej doszło, też się przemieszczała, bo lecąc nawet po orbicie okołoziemskiej, ona razem z astronautą leciała z prędkością 7 km na sekundę, ale względem siebie astronauta i ściana pozostawały nieruchome. Niedługo do kin wchodzi film Grawitacja, który po raz pierwszy chyba w historii kina pokazuje katastrofę kosmiczną taką, jaka ona faktycznie mogłaby być. Cicha i właściwie to byłoby wszystko, tak? Piękna eksplozja, przy której nie ma żadnego odgłosu, nie ma wielkich fajerwerków. To też całkiem nieźle pokazuje, jak takie zderzenia różnych elementów ze sobą, nie wiem, rozbitego wahadłowca ze stacją kosmiczną, czy na przykład właśnie odrzuconego astronauty mogłyby wyglądać. I pod tym względem w trailerze gry Call of Duty wygląda to całkiem podobnie. Można przypuszczać, że tutaj twórcy też starali się pokazać to jak najwierniej, chociaż bez podstaw w rzeczywistości, w przeszłości. No oni musieli tutaj uruchomić wyobraźnię, ale wydaje się, że to jest dosyć spójne.
A same wybuchy w próżni, oprócz tego, że nie wydają dźwięku, to czy one by wyglądały tak samo jak tutaj na Ziemi, czy jakoś inaczej?
W trailerze przynajmniej widać, że nie wszystkie wybuchy są w próżni, bo nawet wybuch, do którego dochodzi, jak domyślam się, na pokładzie jakiejś stacji kosmicznej, no w środku ona zapewne ma tlen, którym oddychają astronauci. Tam wybuch faktycznie mógłby zaistnieć, ale w chwili, gdy kadłub jest rozrywany przez siłę eksplozji, ta eksplozja nagle zanika, gazy zostają wyssane na zewnątrz i właściwie cała eksplozja znika, więc to mogłoby tak faktycznie wyglądać. W środku nagle dochodzi do eksplozji, pojawiają się płomienie, ale w tym samym czasie kadłub zostaje rozerwany i te całe gazy o olbrzymiej temperaturze zostają wyssane na zewnątrz i wszystko po prostu znika, więc to faktycznie może wyglądać tak, jak wyglądałoby w rzeczywistości, chociaż pamiętajmy, do tej pory taka rzecz w kosmosie się nie wydarzyła, więc ciężko zweryfikować na ile to jest bliskie rzeczywistości.
No dobrze, jak w ogóle podobał Ci się zwiastun? Zagrasz nowe Call of Duty?
Całkiem nieźle. Jak dla mnie wojna, która zaczyna się w kosmosie, jest czymś, co jeszcze może nie za parę, ale za paręnaście, kilkadziesiąt lat mogłoby się stać codziennością. W trailerze widać na przykład w pierwszej części ten tajny wahadłowiec amerykańskiego wojska, który od już kilkunastu miesięcy, chyba trzeci z kolei, leci w kosmos. Wszyscy go obserwujemy, możemy go zobaczyć na niebie, widzimy, że zmienia orbitę. Ale właściwie nikt nie wie, co on robi. Tutaj twórcy gry pewnie ten wątek trochę rozwiną. Widać też prototypowe pociski, które też były testowane. Najpierw wynoszone na krawędź kosmosu, a później z olbrzymią prędkością, korzystając przede wszystkim z siły grawitacji, spadają na powierzchnię naszej planety. Ten motyw też jest w grze poruszany, więc mnie to kręci. Czekam na premierę gry i na pewno z chęcią w nią zagram.